W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość. Z tej okazji co roku w gminie Chojna organizowane są uroczystości z udziałem władz, samorządów oraz mieszkańców. Niestety w tym roku wyglądało to zupełnie inaczej. Na placu Konstytucji trzeciego maja spotkały się cztery osoby. Starosta gryfiński Wojciech Konarski, burmistrz gminy Chojna Barbara Rawecka, zastępca burmistrza Marcin Pisanko i radny powiatu gryfińskiego Zbigniew Szmaja.
Czujemy obowiązek i powinność dzisiaj przypomnieć i złożyć kwiaty pod pomnikami czy miejscami, które są ważne dla tutaj powiatu gryfińskiego, dla mieszkańców Chojny i to właśnie zrobiliśmy.
Kwiaty zostały złożone również pod pomnikiem Jana Pawła drugiego.
Poprzez swoje osobiste uczestnictwo, ale później przekaz tutaj internetowy poprzez media pokazać, jak ważna to jest rocznica i jak ważne mamy miejsca tutaj w terenie powiatu gryfińskiego.
Po tych uroczystościach Chojna świętować nie przestała. Jeden z mieszkańców postanowił uczcić sto drugą rocznicę odzyskania niepodległości w swój własny, umiłowany sposób, czyli poprzez latanie. Norbert Pająk lata od dwa tysiące trzynastego roku.
E, skąd ta pasja, sam nie wiem. Brat mnie kiedyś e, namówił.
No i stało się. Zdał odpowiednie kursy i teraz nie może sobie wyobrazić życia bez spędzenia chociaż chwili w powietrzu.
Gmina Chojna jako jedyna w okolicy ma lotnisko, więc fajnie jest uczcić dzień jedenastego listopada z akcentem lotniczym. Tutaj właśnie wystartowałem na paralotni, wziąłem flagę Polski i polatałem nad miastem.
Norbert wystartował na lotnisku. Tam wszystko przygotował, włącznie z flagą. Wystarczyło tylko się rozpędzić, chwycić nogą sznurek i wzbić się ponad Chojnę.
Najtrudniejszym jest to wszystko dobrze dopiąć. Trzeba odpowiednią długość linki wziąć, trzeba odpowiednie ciężary. Ja cały czas kombinuję, cały czas próbuję z innymi różnymi. No i, i, i tak jak widziałeś, yy, wymaga to też troszeczkę precyzji, żebym jednak stopą trafił w parucentymetrową linkę, żebym mógł zabrać to w powietrze.
Jest to nie pierwszy jego taki wyczyn, jednak w przyszłym roku planuje wylecieć z jeszcze większą biało-czerwoną flagą.
Myślę na kolejne lata zrobić ją jeszcze troszkę większą. Widzę, że da radę z większą. Myślę, że w kolejnym roku będzie dwa razy większa, żeby było ją widać jeszcze ładniej, jeszcze lepiej na tle Chojny.